Zależy Ci na zbudowaniu dobrej jakościowo masy mięśniowej? W dzisiejszym filmie poznasz zasady, dzięki którym każda metoda treningowa będzie dla Ciebie zrozumiała. Ja nazywam się Daniel Kamiński, jestem trenerem z wieloletnim doświadczeniem i witam Cię w miejscu, w którym wiedza robi różnicę. Jeżeli chcesz się przekonać, w jaki sposób za pomocą treningu zoptymalizować proces budowania masy mięśniowej, zapraszam Cię do dalszej części filmu. Aby zrozumieć, w jaki sposób pokierować naszym treningiem, aby zmaksymalizować wzrost naszej masy mięśniowej, musimy sobie najpierw odpowiedzieć na pytanie, czym są i jakie funkcje spełniają w naszym ciele mięśnie. Mięśnie zbudowane są z pojedynczych włókien mięśniowych i poza tym, że nadają fajnych walorów estetycznych naszej sylwetce, przede wszystkim mm, odpowiadają za ruch w naszych stawach. Polega to na tym, że podczas gdy my chcemy wykonać jakiś ruch, na przykład teraz, jak ja gestykuluję, mówiąc do Ciebie, nasz mózg wysyła sygnał do naszych mięśni, aby ten ruch, ten, ten ruch się zadział. Jak już wcześniej wspomniałem, nasze mięśnie zbudowane są z różnego rodzaju włókien. Niektóre z tych włókien, a raczej ich zbiorowiska, bo te włókna występują w zbiorowiskach, aktywowane są przez nasz mózg praktycznie przy większości czynności, jakie my wykonujemy. Tak jak wspomniałem wcześniej, przy mojej gestykulacji podczas tego filmu, aktywowane są również przy pisaniu na klawiaturze, mycie zębów czy spacerze. Natomiast te włókna, mimo tego, że pracują ciągle, mają dużą wytrzymałość, niestety nie mają takiej charakterystyki, aby generować dużą siłę. Natomiast w trakcie zadań specjalnych, kiedy my musimy nasze mięśnie zmusić do jakiegoś większego wysiłku, nasz mózg chce na przykład zmusić mięśnie do tego, abyśmy przenieśli jakąś mm, sporą szafkę, spory mebel, uczestniczyli w przeprowadzce, czy na przykład wyprowadzili mocny cios w boksie, czy też mm, pobili nasz rekord w martwym ciągu, wtedy nasz mózg y, zrekrutuje do pracy inne zbiorowiska włókien, takie, które mm, może nie są zbyt wytrzymałe, ale mogą generować bardzo dużą siłę. Same włókna zbudowane są z małych cząsteczek białek. W trakcie, jak my sobie na co dzień funkcjonujemy, praktycznie przez cały czas te białka w naszych włóknach mięśniowych są usuwane stare i nabudowywane nowe. U zdrowej, nietrenującej młodej osoby praktycznie ten proces rozpadu tych białek oraz wbudowania nowych białek się równoważy. Jeżeli nam zależy na Zbudowaniu masy mięśniowej musimy doprowadzić do tego, aby jak najbardziej zmaksymalizować proces nadbudowywania białek mięśniowych, żeby przeważał nad procesem rozpadu tych białek mięśniowych. Więc trening siłowy powinien być tak ukierunkowany, aby dokładnie nasilał syntezę nowych białek mięśniowych. Oczywiście to, że trening siłowy jest głównym czynnikiem, który będzie nam nasilał wbudowywanie nowych białek do naszych włókien mięśniowych, nie jest niczym nowym. Natomiast bardzo często dostaję pytania od moich klientów,
Ile powtórzeń robić, aby rozbudować masę mięśniową? Czy lepiej jest zrobić mniejszą ilość powtórzeń z większym ciężarem, czy może mm, większą ilość powtórzeń z mniejszym ciężarem?
Jeżeli chodzi o proces hipertroficzny, czyli budowania naszych mięśni i skupianiu się na tu i teraz, czyli na tej pojedynczej serii, tak naprawdę nie ma to większego znaczenia. Większe znaczenie ma to, jak w trakcie tej serii bardzo zbliżamy się do naszych możliwości. No bo zobacz, jeżeli ty zrobisz na przykład sześć powtórzeń z ciężarem, którym jesteś w stanie zrobić sześć powtórzeń, czyli zapracujesz na sto procent swoich możliwości, a zrobisz na przykład dwanaście powtórzeń z ciężarem, z którym jesteś w stanie zrobić dwadzieścia cztery powtórzenia, czyli zapracowałeś na pięćdziesiąt procent swoich możliwości, no to wtedy oczywistym jest, że większe zyski pod kątem hipertroficznym uzyskasz w momencie, w którym wykonałeś te sześć powtórzeń na sto procent swoich możliwości. Natomiast jeżeli ty wykonasz znowu sześć powtórzeń na sto procent swoich możliwości, a także dwanaście powtórzeń z ciężarem, z którym jesteś w stanie wykonać tylko dwanaście powtórzeń, czyli również sto procent swojej możliwości, no to zyski hipertroficzne, bardzo uproszczając, jeżeli chodzi o tą jedną serię, będą takie same. Oczywiście do tego wszystkiego dochodzi kwestia periodyzacji, planowania samej jednostki treningowej, jak i planowania długofalowego. Natomiast myślę, że o tym sobie będziemy rozmawiać w innym filmie. Tak więc to, co na tym etapie należy zapamiętać, to to, że kluczowy jest tutaj wysiłek, jaki my wkładamy w nasze powtórzenia. Siła, do jakiej zmuszamy, aby generowały nasze włókna, aby podnieść sztangę, będzie właśnie nam warunkowała to, jak bardzo te mięśnie będą się wzrastały. Tą siłę nazywamy napięciem mechanicznym. Bardzo ważny też tutaj będzie czas, jakiego doświadczają nasze włókna mięśniowe pod napięciem mechanicznym. Przykładowo, jeżeli ja wykonam moje powtórzenie na biceps jak najszybciej, Bez kontroli za dużej, no to rzeczywiście mm, aktywuje do pracy poprzez to, że jest to szybki ruch, e, dosyć eksplozywny, te włókna, które odpowiadają za generowanie dużej siły. Natomiast czas e, powtórzenia, czyli czas pod napięciem mechanicznym będzie zbyt krótki, aby zoptymalizować to mm, procesy hipertroficzne. No to w takim razie teraz ktoś może zapytać,
Czy jeżeli ja wykonam te dwanaście powtórzeń z ciężarem, którym jestem w stanie zrobić dwadzieścia cztery, ale celowo bardzo powoli skrócę ruch, czy to mi zoptymalizuje mm, hipertrofię?
Oczywiście mm, celowe wydłużanie fazy ruchu wydłuży czas pod napięciem, jakiego doświadczają nasze mięśnie, natomiast jeżeli będzie to zbyt lekki ciężar, no to nasz mózg nie dostanie odpowied- nie wyśle odpowiedniego sygnału do tych włókien, które generują dużą siłę, a tak się składa, że włókna, które generują dużą siłę, mają dużo większy potencjał do wzrostu niż te mm, włókna, które generują ma- małą siłę, ale mm, mogą pracować dużo dłużej. Także zależy nam na tym, żeby napięcie mechaniczne skierować na włókna, które generują dużą siłę. Czyli to nie może być celowe zwalnianie ruchu sztangi, zwalnianie ruchu, a te zwolnienie ruchu musi wynikać z tego, że po prostu ciężar jest dla nas odpowiednio ciężki i musimy z nim chwilę powalczyć po to, aby go podnieść. No więc, aby zmaksymalizować nasz trening siłowy, aby optymalnie budować nasze mięśnie, może mamy dwie drogi do wyboru. Pierwsza, trenowanie na ciężarach gdzieś osiemdziesiąt plus naszego jednego powtórzenia. No wtedy zawsze będziemy rekrutować do pracy te nasze zbiorowiska włókien o dużym potencjale do wzrostu lub ewentualnie pracować na mniejszych ciężarach, natomiast zbliżać się do upadku mięśniowego. Wtedy również wywołamy duże napięcie mechaniczne na włóknach o wysokim potencjale do wzrostu. No i myślę, że w tym miejscu filmu należy się chwila, chwila wyjaśnienia w ogóle, czym jest ten upadek mięśniowy, a jest to tak naprawdę niemożliwość dokończenia serii z danym ciężarem bez wyraźnego spadku techniki. No dobra, no to ktoś teraz mógłby zapytać.
To dlaczego ty mówisz, żeby trenować blisko upadku mięśniowego i dlaczego ja nie mogę trenować zawsze do upadku mięśniowego? Czy to nie przyspieszy moich efektów?
No, trening zawsze do upadku mięśniowego niestety może przynieść odwrotny skutek do zamierzonego. Przede wszystkim mm, mogą się wytworzyć wtedy zbyt duże uszkodzenia mięśniowe, a te zbyt duże uszkodzenia mięśniowe mogą utrudniać wykonanie odpowiedniej sesji na następnym treningu.
Nasz mózg może być przez to zbyt zmęczony, aby zrekrutować do pracy te włókna o wysokim potencjale do wzrostu, przez co nie będziemy wykonać, nie będziemy w stanie wykonać odpowiedniej ilości powtórzeń, aby zmaksymalizować naszą budowę masy mięśniowej za pomocą treningu. Kolejna sprawa jest taka, że tak jak już wspomniałem wcześniej, samym treningiem siłowym chcemy nasilić tą syntezę białek mięśniowych. Jeżeli my, trenując do upadku, doprowadzimy do zbyt dużych uszkodzeń naszych włókien mięśniowych, no to niestety większość tego procesu syntezy białek mięśniowych pójdzie na odbudowę już zniszczonych włókien i mało tego procesu zostanie przekazane do nadbudowy już istniejących włókien. Także zależy nam oczywiście na gdzieś tam uszkodzeniu naszych włókien mięśniowych, ale musi być to uszkodzenie minimalne. No więc skoro już wiemy, że musimy zmusić mocno konkretne włókna nasze mięśniowe do pracy, aby e, zasygnalizować im e, to, że chcemy, żeby rosły, no to jeszcze dochodzi druga sprawa, według mnie bardzo ważna w mm, treningu hipertroficznym, a jest to trenowanie mm, partii mięśniowej częściej niż raz w tygodniu. Oczywiście ja wiem, że nadal na siłowniach najbardziej popularny jest tak zwany bro split, czyli e, trenowanie jednej partii raz e, w tygodniu. Sam tak robiłem na początku swojej drogi z siłownią, kiedy gdzieś tam mm, radzono mi, żeby przez pierwszy miesiąc wykonywać trening ogólnorozwojowy, czyli całego ciała, i po miesiącu przejść na mm, trening dzielony, który miał mi zmaksymalizować moje efekty. Prawdopodobnie tak myślano dlatego, że trenując partię raz w tygodniu rzeczywiście bardziej ją w cudzysłowie zajedziemy. Natomiast jak wyjaśniłem przed chwilą, zajeżdżanie partii na każdym treningu nie jest mm, odpowiednim wyjściem. Należy stymulować partię częściej niż raz w tygodniu, ale nie doprowadzać do jej kompletnego zniszczenia w cudzysłowie. A dlaczego częściej niż raz w tygodniu powinniśmy stymulować każdą partię mięśniową, a przynajmniej tą, na której rozbudowie nam zależy? Proces syntezy białek mięśniowych, o którym wspominałem na początku, wywołany treningiem, nasilony jest około siedemdziesiąt dwie godziny po treningu, przy czym największy pik jest około dwudziestu czterech godzin po treningu. Po siedemdziesięciu dwóch godzinach gdzieś to wraca do normalności, dlatego według literatury naukowej mm, warto jest trenować partię Gdzieś co około siedemdziesiąt dwie godziny, czyli wyszłoby, że jest to mniej więcej siedem, dwa razy w tygodniu. Natomiast myślę, że osoby bardziej zaawansowane, które potrzebują dużo większego bodźca, aby uzyskać kolejne zyski masy mięśniowej w danej partii, mogą trzy razy w tygodniu stymulować partię priorytetową, na której nam zależy, aby ją rozbudować. Kolejną sprawą jest tutaj teoria odwróconego U, zaczerpnięta z psychologii, która mówi nam o tym, że jeżeli wykonujemy jakąś pracę, na czymś się skupiamy, to nasze efekty dochodzą do pewnego momentu, natomiast w pewnym momencie, kiedy my już przekroczymy dany próg, te, próg, te efekty się zatrzymują lub wręcz spadają. I tak samo jest z treningiem siłowym, gdzie naukowcy doszli gdzieś do tego, że u osób trenujących rekreacyjnie dziesięć serii do upadku mięśniowego na sesję treningową, no to to jest takie maksimum, po którym mogą już mm, zachodzić, e, po której może już zachodzić regres związany z gorszą regeneracją, jeżeli chodzi o nasze włókna mięśniowe. Dlatego wydaje mi się, że te dziesięć partii na mm, dziesięć serii na partię na jednej jednostce treningowej dla większości osób rekreacyjnych będzie taką górną granicą, którą możemy sobie wykonać. Dlatego jeżeli my byśmy chcieli mm, taką optymalną objętość na partię wykonać około te dwadzieścia serii, no to rzeczywiście minimum te dwie jednostki będą nam do tego potrzebne. Czyli podsumowując, dużo korzystniejsze będzie, jeżeli na klatkę piersiową wykonasz dwadzieścia serii, dzieląc to na dwa treningi po dziesięć serii, niż wykonasz dwadzieścia serii na jednym treningu. No i to już koniec dzisiejszego filmiku. Dziękuję Ci, że dotrwałeś ze mną do końca. Jeżeli chcesz się dowiedzieć, po co w ogóle masz trenować pod kątem budowania masy mięśniowej, co możesz zyskać zyskując masę mięśniową, zobacz mój filmik, który Ci się tutaj wyświetla.